Podpisujemy porozumienie, które powoduje, że wszystkie nowinki, prace, działalności służby zdrowia w zakresie nowych osiągnięć, a także leczenia chorób tych nowotworowych będą mogły odbywać się tu na miejscu w Kartuzach. I myślę, że moi mieszkańcy mogą czuć się zaopiekowani zdrowotnie.
Bardziej się cieszymy, że będziemy mogli tą współpracę rozwijać. To na pewno wyjdzie na zdrowie i z korzyścią dla wszystkich stron.
Nie spodziewałem się tego, że my możemy mówić, że rezydenci nasi czy odwrotnie będą mogli mieć dostęp do tej najwyższej, najlepszej wiedzy medycznej w naszym województwie.
I te szpitale i, i Kartuski, i, i, i Tczewski dają rękojmię przede wszystkim dobrego leczenia na, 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 na dobrym poziomie. Tutaj nie ma żadnego zadęcia, to nie jest żaden, żadna kurtuazja, naprawdę tak jest. I to też powoduje, że te szpitale osiągają sukces.
Nadziei też po, pokładamy w tym, że uda nam się wspólnie realizować badania kliniczne. To też jest bardzo nowoczesne, to też jest dodatkowy magnes przyciągający i pracowników, ale także i pacjentów. Nowoczesna diagnostyka to jest to, co na pewno w badaniach klinicznych mocno pomaga. Wiadomo, że taka współpraca daje także dodatkowe przychody dla szpitala i pozwala jeszcze bardziej ustabilizować tą i tak już dobrą i stabilną pozycję. Więc myślę, że przed nami bardzo fajna, świetlana współpraca.
To oczywiście nie dało się zrobić bez pewnych inwestycji. Tego się nie da przeskoczyć, ale w tym momencie, jeszcze przed otwarciem y, tych wszystkich y, rzeczy, które dzisiaj będziemy szumnie otwierać, y, poprosiliśmy o, o tą akredytację. Dla mnie to jest ważniejsze niż te budynki, na pewno. Ja uważam, że, że to, że oferujemy pacjentom bezpieczeństwo, to, że oferujemy jakość, to, że oferujemy medycynę, jest dużo ważniejsze niż to, że oferujemy ładne parkingi. I to był jakby cel. To, co otwieramy dzisiaj, jest tylko drogą. Bardzo dziękuję.